Cześć, z tej strony zivah i witam Was w kolejnym odcinku z gry od zera do milionera. Miałam 100 tysięcy, mam 54, więc wiecie, co to oznacza. Był remont. Największy problem mam z dachem, więc nawet go Wam nie pokazuję, bo o ile meblować, powiedzmy, że w miarę czuję się dobrze, to dachy i kształt domu to jest dla mnie jakaś porażka. No dobra, wchodzimy. Chciałabym najpierw Wam pokazać dom tak wchodząc do niego. Ogródek się nie zmienił. Tył się zmienił. Mamy basen w ogóle. Że o. Pokażę Wam basen i jak wygląda strefa tutaj. Wychodzi się tutaj na taras i mamy tutaj basen z taką skocznią śmieszną. Obsadziłam żywopłotami dookoła. Mamy tutaj nasze miejsce do ślubu. No i grill. Tu nie ma nic ciekawego w sumie. A teraz wejdźmy do mieszkania. Po wejściu do domu... A, może tak będzie dobrze. O. Po wejściu do domu mamy tą ściankę, co była. Tutaj jest taka miejsce na zrzucenie sobie rzeczy. No i po lewej mamy jadalnię i kuchnię. Przejdźmy do kuchni. Kuchnia biała z elementami niebieskiego. Jest mój ten toster. I są moje naczynia, te, znaczy przyprawy, które zrobił Kamil. No i co? Stwierdziłam, że dam tu coś takiego zielonego, żeby się wiło. No i tutaj mamy blat. No widzicie wszystko, co się tu dzieje. Są krzesełka barowe, jest krzesełko dla dziecka, tutaj mamy jadalnię. Wszystko w kolorach biało, niebiesko, czarnych, mniej więcej stonowane. Tutaj jest to wyjście na taras, które widzieliście. Przejdźmy do pokoju naszego synka, który jest kremowy. Stwierdziłam, że jest na tyle malutki, że może mieć jeszcze kremowe rzeczy, w sensie jeszcze. Nie chciałam zbyt pstrokatych, a chciałam, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Tu już mu kupiłam komputer na przyszłość, żeby miał. No i piękne plakaty z Harry'ego Pottera. Kto się łączy jako fan Harry'ego? Tak jak ja. No i stwierdziłam, że dam mu takie plakaty z Pottera. Wychodzimy. Tu już widzieliście, nic nie zmieniłam oprócz tego, że drzwi dałam inne, bo były tu szklane, a teraz jest przestrzeń otwarta. Jeżeli chodzi o tą pierwszą łazienkę, nic się nie zmieniło, wszystko jest tak jak było. Tutaj mamy strefę salonową z pięknym plakatem z Lilo i Stitch. Mamy małego Jodę, ale piękny jest ten plakat.
Tak to wygląda. Chciałam, żeby było dużo zieleni, więc nawciskałam kwiatków. Tu jest pracownia naszej gwiazdy. Bardzo mi się ten pokój podoba. Naprawdę. Mega mi się podoba. Jest dużo luster, dużo zieleni, jest biel, czerń. A jakby super miejsce do nagrywania, muszę wam powiedzieć. Sama mogłabym w takim miejscu nagrywać, bo gdziekolwiek, powiedzmy, nasza simka się by nie ustawiła, to ma bardzo ładną przestrzeń do pracy. Okej, no i został nam ostatni pokój i to jest pokój dziewczyn, sypialnia, w takim bardziej cieplejszym stylu. No, też wszystko w bieli i tu jeszcze krem wszedł i zieleń. No i tutaj jest łazienka dziewczyn, która jest większa niż tamta miętowa, dostępna dla wszystkich. Nie wiem, czy tej miętowej trochę nie zmienię, bo jakoś nie wiem, czy nie wybija się teraz, że nie pasuje do reszty. Ma dziwny kształt. Nie wiem, czy tam czegoś nie zmienię, bo tu dziewczyny na przykład mają dosyć dużą łazienkę. No, tak to wygląda. No i to by było na tyle. Tak im wyremontowałam mieszkanko. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. I dzisiaj chcę zrobić im ślub, więc zadbajmy o ich nastrójniki. Bierzmy się do roboty. Dobra, zaraz się jej oświadczę. W piżamach, romantycznie, przy dziecku. Ej, możesz nie jeść, tylko pozwolić mi flirtować z tobą. Okaż czułość jej najpierw. Ona jest nie swoja. Pocałuj ją. I oświadcz się. Powinieneś się cieszyć, kochanie. Pięknie. I chciałabym wziąć skromny ślub. Planuj wesele. Nie chcę. Chcę wziąć z nią ślub. Po prostu. Może najpierw czekajcie. Weź cichy ślub. Tylko boję się, że one się przebiorą nie w te suknie, w którym miałyby się. Nie, nie, one wzięły ślub już. Cholera. Nie, nie, nie. Tu mieście wziąć. O, no bo się właśnie bałam, że nie wezmą. Ale dobra, przebierz się w suknię ślubną. I ty też się przebierz w suknię ślubną. Tylko czy zdążysz? Dobra, i teraz weź ślub. A młody, chodź tu oglądaj. Oj, jak pięknie. Pięknie to wygląda.
Czy ty możesz ich oglądać, czy nie? Weź udział w ślubie. Halo. Jak bierzesz udział? Okej, Dominika musi coś zrobić, bo straci popularność. Młody mogłeś się przebrać w sumie, ale zaprosili cię na ostatnią chwilę. Pięknie. Obrączki sobie dają. Buziaczek. Konfetti. I proszę bardzo. <laughs> Wchodzi jej w sukienkę. Piękna sukienka, ale wiadomo, że ręce w nią wchodzą i tak dalej. Powiedzmy, że ma kieszenie, bo jak inaczej to ogarnąć. No dobrze, w takim razie wyszło jak wyszło. Bierzcie się do roboty. Ile można? O, jaka jest szczęśliwa. Jest pobudzona. Idź podlewaj. A, niech ci będzie w sukni. A młody je. A ty, kochana, znajdź pracę. Szukamy zlecenia. Mamy już dziecko, jestem po ślubie, więc zróbmy coś. Na otwartym sercu. Przesłuchanie. Zaraz zobaczymy, co to jest. Szukamy kogoś, kto będzie umiał zawodowo pobawić się w doktora. Przyspieszone tętno bywalców szpitala przysporzy pracy nie tylko kardiologom. W tym sezonie sympatyczni lekarze zajmą się też epidemią podwyższonej ciepłoty ciała oraz zaraźliwymi rumieńcami zalewającymi policzki. Super. W takim razie dawaj. Piąty poziom charyzmy. Luster macie w tym domu tyle, że szok. Ćwicz przemowy. Szybciutko. Musisz zarobić pieniążki. Chciałabym, żeby młody się czymś zajął. On tu ma głównie narysuj obrazki. Więc po prostu rysuj, chociaż nie jesteś zainspirowany. A, bo on do szkoły idzie, zapomniałam w ogóle. On przecież do szkoły chodzi. Dobra, mamy piąty poziom charyzmy. W środę, czyli jutro o 9:00 mamy przesłuchanie. Może się uda. Powinno się udać. A w takim razie zobacz, jakie są trendy. Szaleńczy vlog dla dzieci, fitness, zabawny vlog. Ja bym chciała ulepszyć sobie. Kupić dodatkowe efekty, no bo przecież mogę. Tu potrzebuję rzeczy do majsterkowania, a to nie umiem takich rzeczy. Kupiłam dodatkowe rzeczy, więc nagram filmik.
Kurde, nic mi tu nie pasuje. Szaleńczy vlog dla dzieci, fitness, zabawny vlog. Nie wiem, co zrobić, żeby mieć zabawny vlog. Wydaje mi się, że powinnam być w jakimś takim wesołym stanie. Ej, co się stało z moim kwiatkiem? Kwiatek mi uciekł. Kto mu pozwolił? Na szczęście zaraz wsadzimy tu jakiegoś kwiatucha. Niech będzie taki mniejszy, nie chcę, żeby mi zasłaniał te obrazy. Piękne są te obrazy, bardzo mi się podobają. Niestety nasza ta Cruella została zastawiona lampami. Dobra, nagraj pewnego siebie vloga, może ci coś to pomoże. Aga nic, tylko siedzi w kwiatkach. Na warzywach 2730. Co mi najwięcej daje? Winogrona 480. Kwiatki, chryzantema mi dużo daje. No, nie wiem, czy nie lepiej byłoby hodować samą chryzantemę. Bo naprawdę jej dużo wychodzi. Kurczę, mamy tyle kapuchy, się zastanawiam, czy jest sens prowadzić ten ogródek. Szybko poszło, ale patrząc na to, jakie ona ma aspiracje, ile ona ma lat. Ogólnie ma bardzo ciekawe cechy co do tej głównego pragnienia, no bo ona chce być przyjaciółką świata, czy chce mieć jak najwięcej przyjaciół na całe życie. Okej, tylko że to się nie ma nic jak do cechy samotniczka, którą jakby posiada. Jakby nie pasuje mi to strasznie, że jest samotniczką, a chce mieć jak najwięcej przyjaciół. Dobra, idzie do nas Wolfgang, to jest jego tata, z tego co kojarzę. Dzięki, tato, że przychodzisz i pierwsze co robisz to to siadasz mi na kompie. Jakie wy macie w ogóle kontakty ze sobą? Wymyślcie romans i macie przeciętną znajomość. Ciekawe. No, Wolfgang jest wredny. Mam nadzieję, że synek nie odziedziczy tych cech. Nie muszę jeść tortu, nie wiem czemu. Nie ma to jak o 2:30. Dziecko wyspane w miarę. Rodzice śpią. A on rysuje. Znaczy nie, żeby coś, ja zazwyczaj największe porządki w pokoju albo remonty, czy przesuwanie mebli i tak dalej robiłam właśnie w nocy. Wtedy czułam największe zainspirowanie do sprzątania, wkładania ciuchów i tak dalej. A czemu on nie poszedł do szkoły? Halo? Co się dzieje?
Nie mogę iść do szkoły. O co chodzi? Ej, ale ona nie je. Mam jakiś problem z tym ciastem. Jak biorą to ciasto, to nie jedzą go. O, zdobyłam rolę lekarza. Nie zapomnij odpowiednio się przygotować. Najlepiej zaproś szczególną osobę i zacznij ćwiczyć zabawę w doktora. Dobrze. Odgrywanie flirtu. Zaprzyjaźnij się z reżyserem. Kto jest reżyserem? Nie mówcie, że Agnieszka. Rozwijaj charyzmę. W ogóle tu mi się zawiesił ten koleś, jakoby tu był. Temu się zawiesiło coś. Moja też tak lata. Nie wiem, ostatnio też gram z tymi modami wszystkimi, więc wątpię, żeby to była sprawka modów, bo nic nowego nie wgrywałam już od chyba 2-3 miesięcy. Więc nie wiem, co to się stało. Wiem, że kiedyś już tak miałam. Dobra, wczytam grę, już powinno być ok, bo już nie mam tutaj spania. Dzisiaj mam przesłuchanie o 12:00. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nawet nie przesłuchanie, dzisiaj mam już rolę normalną. O, właśnie, idziemy do pracy z Dominiką. To właśnie chciałam jeszcze dzisiaj umieścić. Bo takich podstawowych rzeczy wam nie pokazuję, no bo nie ma trochę za bardzo sensu. Ich tych codziennych, wiecie, mycia się, jedzenia, gotowania i tak dalej. Więc zobaczymy, co tutaj podziałamy. Przygotuj fryzurę i makijaż, czyli standardowo lecimy. Pierwsze przygotuj. Czemu jesteś spięta? Halo, weź, że się uspokój. Dzień dobry. Zrób ze mną coś fajnego. Jestem lekarzem dzisiaj. Okej, to miałam już chyba ten strój. I dostanę fartuszek, nie? Już coś takiego miałam. Chyba dokładnie... A nie, czekajcie, czemu jestem hot dogiem? O, dokładnie ten sam strój miałam. Okej. Ćwicz umiejętności aktorskie. Niech będzie. Wyślij historię na Simtagram. Dodaj. Zachowuj się zabawnie na planie. Zabawne powitanie wystarczy? Czy jeszcze ma być zabawna? Dobra, zjedz coś i tyle. Super. Czy nie zawsze są te same opcje? Nie musiałam poprosić o rady i tak dalej, więc luz. Ty chyba nie jesteś głodna. Nie jesteś, więc chodźmy potwierdzić gotowość. Dobra, zapoznaj się z reżyserem. Miałam się zaprzyjaźnić z reżyserem, ale widocznie nie tym. Agnieszka też może być. Zgłoś gotowość i idziemy grać.
Dobra, odegraj scenę flirtu, scenę krzyku, czyli tak. Wykrzycz zakazane słowa ryzykownie. Zawsze idę ryzyk. Ryzyk, fizyk. Dobrze. Śnieg z tyłu sypie. Tutaj mamy pacjenta. Obstawiam, że pacjenta, na którego musimy się wydrzeć. Nie wiem, połknął złe leki czy coś takiego. To już? To te śmiechy to było to? To miałeś wykrzyczeć. No dobrze. Idź, flirtuj. O, z panią. Czyli masz doświadczenie, muszę ci powiedzieć. Na co dzień. Nawet testowałaś w sumie na Agnieszce, więc jakby nie patrzeć, dobry rzut. No buzi, buzi. Mówię, szkoda, że nie ma większych interakcji między nimi. Odegraj scenę pocałunku. Tutaj, pocałuj ryzykownie. Dobra, dawaj to sobie tam buzi. Pięknie dałyście buzi. Teraz tutaj. Odegraj scenę śmierci. Nie, poczekaj, poczekaj. Scenę leczenia pacjenta. Gdzie tu jest leczenie pacjenta? Lecz pacjenta. Jeszcze tutaj. Okej. Nie wiem, co to znaczy leczenie ryzykowne, ale... Dawaj scenę śmierci. Pokaż, jak umierasz. Rozumiem, że im więcej pieniędzy, tym jakby mamy więcej rzeczy do odegrania, a mniej czasu. No umieraj. Czy to jest komedia? Wyglądało jak z komiksów. Dobra, pięknie zrobione, ukończony występ, wyjść wcześniej z pracy, mamy złoto, zdobyta sława, idź do domu i pięknie wykonana praca na dzisiaj. Mamy z czego żyć. Chociaż do gwiazdy jeszcze dużo brakuje, bo ona nie wiem, który ma tam poziom drugi. Druga gwiazdka ma? Który ty masz poziom sławy? Wschodząca gwiazda. No i mamy 2 punkty sławy. Możemy wykorzystać. Mamy tak. Twórczyni trendów gromadzi armię wiernych fanów. Mogę łatwiej nawiązywać znajomości albo być większa szansa bycia zauważalnym. Dodajmy może to. Jakiś eliksir. Dobra, dam to. Dam 3 te pierwsze. I co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Domek tak samo, że Wam się podoba i pamiętajcie, wszystkie potrzebne rzeczy są w opisie, link do Discorda i tak dalej. Na Discordzie najwięcej siedzę, więc tam Was zapraszam. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!